Cześć! Nazywam się Alek Konieczny, jestem pastorem społeczności Miasto, a to są nasi pastorzy uwielbienia, Michał Ludwik, jego żona Ania. I jesteśmy tutaj, aby podzielić się z wami bardzo ważną informacją, ponieważ uwielbienie jest częścią wizji tego kościoła. Uwielbienie jest dla nas czymś więcej niż tylko muzyką, jest stylem życia, tego nauczamy. W ten sposób chcemy właśnie żyć w naszej społeczności. I doszliśmy do miejsca, w którym nasze serce, naszą pieśń, nasze uwielbienie chcemy przegrać na płytę.
Tak jest. Już od bardzo dawna mieliśmy w sercu to, żeby Polska mogła uwielbiać w swoim języku, żeby powstawały nowe pieśni, e, które zgromadzą razem Kościół w Polsce. I teraz nadszedł ten czas, kiedy jesteśmy w stanie to zrobić, ale potrzebujemy waszej pomocy, waszej hojności, waszego wsparcia i wierzymy, że je otrzymamy.
Tak, zapoznajcie się z informacjami poniżej i z opcjami i wierzymy, że razem damy radę.
Amen.
Amen.